Tak jest, najmniejsza scena, razem ze mną Dawid Mik, współtwórca tej właśnie najmniejszej sceny. Ta scena, szanowni państwo, ona nie jest taka bardzo mała, bo sam zespół liczy ile?
12 artystów.
Ale jeżeli mówimy o tym, w jakim miejscu się odbywają te spektakle, no to tutaj faktycznie ta scena jest najmniejsza, bo pomieszczenie mieści ilu gości, ilu publiki?
Powiedzmy, że od 10 do 20 widzów.
Czyli to się równoważy po prostu, tak pół na pół. Połowę zajmują artyści, połowę zajmuje publiczność. Dlaczego postanowiliście, no właśnie, zostać w Tarnowie? Bo wy jesteście porozrzucani po całym kraju tak naprawdę. Pojechaliście za szkołą, pojechaliście za pasjami, ale wracacie, wracacie raz na dwa, raz na trzy tygodnie.
No to przede wszystkim ludzie, bo widzowie, którzy obdarzyli nas takim zaufaniem i taką pasją przychodzenia do nas, no to jest niesamowite i nie możemy ich opuścić, a też te mury jakoś tak z nami współgrają i no i w ogóle to, że artyści zaufali i poszli za tym pomysłem i do, no już 6 lat to kontynuujemy.
Wasz pomysł najmniejszej sceny świata opiera się na muzyce. Ta muzyka jest taką podstawą waszych spektakli.
Tak, bo nasza działalność na początku była stricte muzyczna, a później pomyśleliśmy, że z tego teatru małej piosenki chcielibyśmy robić większy teatr, gdzie te piosenki się już przeplatają, mają jakąś fabułę i o czymś opowiadają.
I działacie tutaj niedaleko. Kamienica numer?
Numer 9.
Kamienica numer 9, która mieści, tak jak Państwo słyszeli, niezbyt dużą publiczność, ale publiczność, która zawsze do Was wraca i zyskujecie też nowych sympatyków.
No tak, jeżdżąc z koncertami po całym kraju, później te osoby wracają. Ostatnio mieliśmy widzów z Wrocławia czy z Gorzowa Wielkopolskiego. I to jest bardzo miłe, że oni chcą później sprawdzić, jak działa to w takiej przestrzeni.
Także dzisiaj wieczorem spektakl, bilety wyprzedane.
Tak, wyprzedane, chociaż czasem się zdarza tak, że ktoś odwołuje, więc można wypatrywać jeszcze przed samym koncertem.
No to spróbujmy, próbeczka dla nas przed dzisiejszym spektaklem. Zapraszam.
Ty jesteś taka nieprzeciętna, a ja zwyczajny, jak w płocie sęk. Ty jesteś tak inteligentna, a ja prościzna, wikliny pęk. A prawda skrzętna i namiętna o naszym życiu ma taki dźwięk. Błękitnie, twe oczy świecą zbyt błękitnie w szarości dnia. Ambitnie, poczyna sobie zbyt ambitnie ambicja twa. Zaszczytnie, jeśli przegrywasz, to zaszczytnie, tylko o kroku pół. I sprawiasz ledwo uchwytnie, że po pochyłej równi sunę w dół.